Dzisiaj to my będziemy stawiać warunki. Pod jakim warunkiem coś zrobimy, a pod jakim nie. Wiem, nie przepadacie za zdaniami warunkowymi w języku angielskim, ponieważ nie można tworzyć ich intuicyjnie. Trochę inaczej budujemy je niż w języku polskim. Ale przecież bez zdań warunkowych nie da się przeprowadzić nawet najprostszej domowej negocjacji. A więc ćwiczymy zdania warunkowe w prosty sposób przy pomocy ćwiczenia, gry językowej. To będzie bardzo przyjemne ćwiczenie oraz fiszek. Te wszystkie materiały mamy dla Was za darmo z linku poniżej wideo. A dzisiaj zaczynamy od zdania warunkowego typ pierwszy, czyli co się stanie, gdy what will happen if. Spójrzcie proszę na modele wypowiedzi, żeby przypomnieć sobie, jak je tworzymy. Zaczynamy od if, potem present simple, osoba, will i czasownik w podstawowej formie. Przykładowe zdanie: If I practice speaking English every day for fifteen minutes, I will speak fluently in six months. Każde zdanie warunkowe możemy swobodnie zamieniać i zacząć od He will speak fluently in six months if he practices speaking English every day for fifteen minutes. Jak tworzymy pytania? Otóż musimy zamienić osobę z will. Jest to bardzo proste. Pierwszą część zdania powtarzamy tak samo. If he practices speaking English every day for fifteen minutes, will he speak fluently in six months? Trochę trudniej jest w przypadku zdań przeczących. Tutaj musimy dodać przeczenie do pierwszej części zdania, jak i do drugiej, jeżeli to oczywiście pasuje nam do kontekstu. W naszym wypadku zaprzeczymy w dwóch zdaniach podrzędnych. If he doesn't practice speaking English every day for fifteen minutes, he won't speak fluently in six months. Czasami możemy się pomylić w przypadku czasownika to be. Wynika to raczej z tego, że próbujemy przetłumaczyć to zdanie z języka polskiego. W języku polskim w zdaniu warunkowym w przypadku czasownika to be powiemy: jeśli będziesz w domu przed dwunastą, spotkamy się. Jeśli będziesz w domu, czyli w naszym wypadku jest to czas przyszły. W języku angielskim, tak jak już wcześniej powiedziałam, musimy po if zastosować present simple. Czasownik to be w present simple to w jego odmianie if you are, if he is, if she is i tak dalej. Więc musimy się do tego przyzwyczaić, że powiemy if you are at home before twelve, we will meet.
Jeśli nie będziesz w domu przed dwunastą, nie spotkamy się. If you aren't at home before twelve, we won't meet. If she is at home before twelve, we will meet. If she isn't at home before twelve, we won't meet. Wierzę, że nie będzie to takie kłopotliwe, jeżeli zaczniesz wykonywać nasze ćwiczenia. Wydrukuj wszystkie materiały, które podłączyliśmy do linku poniżej wideo i rozpoczynamy zabawę. Wszystkie paski z czynnościami wytnij, połóż na stole, wymieszaj je i zaczynaj losować. Przeczytaj czynność i powiedz, pod jakim warunkiem ją wykonasz. Przypuśćmy, że na pasku znajduje się Eat in a restaurant tonight. Możesz powiedzieć I will eat in a restaurant tonight if my friend joins me. Jeżeli wylosowałeś już wszystkie paski i wypowiedziałeś się na wszystkie tematy, teraz przejdźmy do przeczenia. Zacznij mówić, pod jakim warunkiem nie wykonasz danych czynności. A teraz zacznijmy rywalizację. Zaproś do gry kogoś z rodziny lub przyjaciela. Połóżcie na stół wymieszane paski z czynnościami. Każdy z Was musi mieć też wymieszane paski warunkowe. One muszą być odwrócone. Będziecie je przeglądać, ale w tajemnicy przed drugą osobą. Proponuję, żebyś to Ty rozpoczął losowanie. Wyciągnij jeden z pasków z czynnością i przeczytaj głośno, zaczynając już strukturą zdania warunkowego. Na przykład I will shout at my dog if... No i teraz zacznij przeglądać swój zestaw warunkowych czynności i pomyśl, pod jakim warunkiem mógłbyś nakrzyczeć na swojego pupila. W tym samym czasie twój przeciwnik również przegląda ten zestaw, ale w taki sposób, żebyś ty tego nie widział i zgaduje, pod jakim warunkiem ty mógłbyś to zrobić. Jeżeli już wybraliście i jesteście gotowi, twój przeciwnik odkrywa karty i mówi: You will shout at your dog if it pees on the carpet. Ale ty wybrałeś inny warunek i mówisz: No, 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 I will shout at my dog if it bites my shoes. To oznacza, że twój przeciwnik nie dostaje punktu. Zamieniacie się rolami. Teraz to on wybiera pasek z czynnością, a ty zgadujesz, pod jakim warunkiem to wykona. Pamiętajcie, mówicie zdania głośno i przypominam o trzeciej osobie i o S C w zdaniu oznajmującym. Po skończeniu rundy liczycie punkty i osoba z największą ich ilością jest zwycięzcą.
Zrobiliśmy dla Ciebie fiszki. Korzystaj z nich w dowolnym momencie, a w odcinku pierwszym z czasownikiem to be znajdziesz dokładną instrukcję, jak poprawnie korzystać z fiszek. Wiem, chciałbyś jeszcze pograć, a więc zajrzyj na stronę Regipio, tam znajdziesz grę What Will Happen If, specjalną grę do zdania warunkowego typ pierwszy i w niej będziesz mógł przegrać cztery gry językowe. Znajdziesz tam mnóstwo kart, a więc pospiesz się, zajrzyj na stronę Regipio, tam znajdziesz też specjalne rabaty. Przypominam, że czekamy na Wasze propozycje tematów kolejnych odcinków. Wiecie przecież, że tworzymy do nich specjalne materiały, grę językową, fiszki i ćwiczenie do mówienia. Więc jeżeli masz z czymś problem, koniecznie napisz do nas. Jeśli chcesz oglądać każdy z naszych odcinków, koniecznie kliknij subskrybuj, polub ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym.